Po kilku latach pracy jako head chef w hotelu spa doktor Irena Eris, a także jako sous-chef w restauracji Nolita w Warszawie, przyszedł czas na coś swojego. Nikt nie ogranicza mnie przy tworzeniu autorskiego menu, sam decyduję, kiedy i gdzie ruszam w trasę. Dlaczego food truck wyłącznie z rybami? Po pierwsze, dzięki pracy w warszawskiej restauracji Nolita mam świetne rozeznanie wśród dostawców ryb i owoców morza, a także mam o wiele większą świadomość tego, co naprawdę znaczy mieć coś swojego. Wiem też, kto proponuje najlepszą jakość. Po drugie, chcę podawać ludziom to, co sam chętnie jem, a ryby uwielbiam. Po trzecie, chciałem udowodnić wszystkim, że food truck z rybami podanymi w wersji street food będzie unikatową rewelacją. I chyba się udało. Ludzie do tego stopnia polubili ryby w ulicznej wersji, że odważyłem się także zaproponować im owoce morza. Choć taka kanapka może kosztować nawet pięćdziesiąt złotych, dziś podaję kraba, krewetki, ośmiornicę i ustawia się po nie kolejka. Może jeszcze w tym sezonie pojawi się kawior. Pod Olsztynem jest produkcja jednego z najlepszych na świecie, o czym mało kto wie. Od początku chciałem wyskoczyć z worka food trucków serwujących dania z gotowych półproduktów. Chcę proponować na ulicy restauracyjną jakość. I właśnie to pomogło mi szybko zbudować społeczność stałych gości. Klienci nie mogli wybrać się do restauracji, ale odnaleźli swoje upodobanie w moim jedzeniu. Jakość to dla mnie powtarzalność. To słowo klucz w gastronomii. Dlatego jeśli nie uda mi się dostać produktu w określonym standardzie, dania wypadają na kilka dni z menu. Nie zdecyduję się na przygotowanie potrawy z mniej wartościowych składników. RyBus to spełnienie mojego marzenia o niezależności i wolności, nadal pracując w gastronomii. Choć pracochłonne, ryzykowne, bo ryba nie jest łatwa do podania, to daje mi mnóstwo satysfakcji.